O, gdzie ja jestem? Nawet tu ładnie. Tylko trochę ciemno. Hmm. No, teraz od razu lepiej. Skoro już tu jestem, to z chęcią przeczytałabym wam jakąś książkę. Ale jej nie mam. O! Jest! <laughs> Wspaniale! Cześć kochani! Witam wszystkich bardzo serdecznie na Poczytaj mi Marto i zapraszam na halloweenową bajkę napisaną przez Beatę Jaczewską. Bajkę pod tytułem Październikowe dynie. Jestem bardzo ciekawa, za kogo w tym roku się przebierzecie na Halloween. Hmm? Jeżeli chcecie, możecie w komentarzach na fanpage'u pod tym filmem wysłać zdjęcia swoich propozycji. Może w ten sposób zainspirujecie innych, w co się ubrać. <laughs> Ja przebrałam się za dynię. Może nie tak straszną jak te tutaj, ale taką kolorową, halloweenową dynię. <laughs> Jak wam się podoba? Ja bardzo cieszę się, że mogę dla was przeczytać tę przepiękną bajeczkę. I jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam i was. Możecie założyć swoje stroje i zamieńcie się w słuch. W małym miasteczku nastała jesień. Całkiem niedawno skończył się wrzesień. Dni jeszcze ciepłe, lecz zimno w nocy. Czasem przydaje się ciepły kocyk. Mama Antosia i Karoliny kupiła dynię dla swej rodziny, by marynaty zrobić i dżemy. To będzie pyszne, wszyscy to wiemy. Dynie leżały więc na podwórku, tuż obok studni, na małym murku. Były ogromne, pomarańczowe, przypominały potworną głowę. Dzieci dyniową zupę lubiły, często ją razem z mamą robiły. W kuchni nie tylko same pyszności, lecz także mnóstwo wspólnej radości. Ale w tym roku także i tatę skusiły wielkie dynie pyzate. Miał tajne plany i pomysł nowy, taki akurat halloweenowy.
Nie w każdym kraju jest zwyczaj taki, że w październiku wszystkie dzieciaki za różne strachy się przebierają i do sąsiadów głośno pukają. Trzeba zawołać, gdy ktoś otworzy, że ma cukierki dzieciom dołożyć, inaczej psikus obowiązkowo. To właśnie zwyczaj halloweenowy. Dynie ciut grozy wprowadzać mają, gdy ze swych paszczy ogniem błyskają. Wszyscy się straszą. To zwyczaj taki, bo przecież lubią się bać dzieciaki. Tato wraz z dziećmi usiadł przy studni, popukał w dynię, sprawdził, czy dudni i opowiedział im o zwyczajach związanych z dynią w odległych krajach. Dzieci pomysłem się zachwyciły. Będą lampiony z tatą robiły. To ci przygoda, poważna sprawa. Ależ to będzie świetna zabawa. Zgodnie do pracy więc się zabrali. Byli ostrożni i uważali, by nie skaleczyć się i nie zranić, ani też bardzo nie bałaganić. Antoś pomagał wycinać wzory, by pozamieniać dynie w potwory. A Karolina, choć była mała, ze środka łyżką miąższ wyjmowała. Kiedy skończyli, zgodnie westchnęli. Misje męczące są, już to wiedzieli. Ale tej pracy efekt końcowy wyglądał strasznie. Był wyjątkowy. Tak groźne miny w dyniach wycięte, dzieciaki były bardzo przejęte. Do swych lampionów świeczki wstawiły. Z wielkim zachwytem na nie patrzyły. Co na to mama? Bardzo się śmiała, bo miąższ na dżemy gotowy miała, a na patelnię pestki wrzuciła i bardzo pysznie je uprażyła. Dzieci już tacie zapowiedziały, że w przyszłym roku też będą chciały dyniowe strachy na Halloween zrobić i oryginalnie dom znów ozdobić. Koniec. A wy jak przyozdobicie swoje domy na Halloween? Hm? Koniecznie dajcie znać. A teraz żegnam się z wami i życzę wspaniałej zabawy halloweenowej. Cześć!